Cześć, to OSOMagic. Witam Was ponownie na moim kanale. Zapraszam do kolejnej iluzji, tym razem z monetą oraz jeszcze jedna będzie sztuczka, będą dwie. Kieliszek, pokrywka od słoika, nakrętka i moneta, jak powiedziałem. Monetę wezmę teraz, pokażę. Położę je tutaj. Moneta jest już w słoiku. Przepraszam, w kieliszku. Widzę pokrywkę, zawsze mi się słoik myli. Ale może ktoś nie widzi tej monety. Spróbujemy, żeby wszyscy zobaczyli. Taka tajemnica. O. Podpalimy. Z czterech stron świata. Teraz wszyscy widzą monetę. Niech się spali. Oczywiście moneta jest. Teraz jeszcze jedna będzie sztuczka. Mam tutaj kubeczek i kartonik. I jest napój, który można wypić. A teraz wyjaśnienie obu sztuczek. Więc tak, pierwsza sztuczka, znaczy ta może. Oczywiście jest to dwa kieliszki, trzeba uciąć, tutaj żeby było widać. Trzymam to w ten sposób. O.
Dobrze. O, i tu wkładam jest. Jest płyn już. Natomiast tutaj teraz odstawimy kieliszek niepotrzebnie. O. Będzie potrzebne takie to denko, albo jakieś może być inne naczynko, tylko cienkie, żeby było. Świeczka, paczka zapałek. Troszkę wosku, 2-3 kropelki, nie za dużo. O, wystarczy. Tak trzeba, nie za dużo, nie za mało. Za mało to może odlecieć, żeby nie odpadło od razu. Jest tutaj, nie? Trzyma się. Teraz wystarczy tylko podrzeć tutaj jakimś papierem czy zapałką. Wosk się oczywiście roztopi. O. Już spadło. Natomiast druga moneta oczywiście wędruje do rękawa. Trzymam w ten sposób. Rękaw szeroki i wpada do rękawa. Błyskawicznie. Tak, żeby widz nie widział. Więc na tym to polega. To z mojej strony to tyle na dzisiaj. Myślę, że warto gdzieś pokazać takie sztuczki. Zapraszam Was do komentarzy na Facebooku. Link jest w opisie. Trzymajcie się cieplutko. Cześć.